Wręczono paszporty polityki. Prowadzący zażartowali sobie z Andrzeja Dudy. We wtorek odbyła się trzydziesta druga edycja Paszportów Polityki, jednych z najważniejszych nagród w polskiej kulturze. Prowadzący nagle podjęli temat Andrzeja Dudy. Tak zażartowali sobie z prezydenta. Gala Paszportów Polityki organizowana jest od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. W jej ramach przyznawane są nagrody w takich kategoriach jak muzyka poważna, kultura cyfrowa, sztuki wizualne, film, muzyka popularna, scena oraz książka. Prowadzący Paszportów Polityki zażartowali sobie z Andrzeja Dudy. Polacy mieli okazję oglądać wydarzenie na żywo, ponieważ gala była transmitowana przez stację T V N dwadzieścia cztery. Transmisja odbyła się także na kanale tygodnika na platformie YouTube. Prowadzącymi byli dziennikarka stacji, Marta Kuligowska, oraz Bartek Chaciński, wicenaczelny i dziennikarz muzyczny tygodnika Polityka. Po występie zespołu Łona X Konieczny X Krupa, Kuligowska i Chaciński powitali zgromadzonych, zwracając się do prezydentów poszczególnych miast. W tym momencie odnieśli się do nieobecności prezydenta Andrzeja Dudy, stwierdzając, że nie zabiegali o jego obecność, bo wiedzą, że to trudne. Kuligowska dodała następnie, nawiązując do pasji prezydenta do narciarstwa. Jest trudno, sezon narciarski w pełni. Pan prezydent lubi śmigać na nartach, zresztą sam potwierdził, że dla niego jest to najlepsza regeneracja. Ale to może być ostatni taki sezon. Chaciński podsumował ten wątek słowami, więc tym bardziej nie chcieliśmy go przerywać. Przypomnijmy, że na początku stycznia Andrzej Duda nie wziął udziału w gali inaugurującej polską prezydencję w Radzie Unii Europejskiej, a dzień później miał zostać zauważony na nartach w Kluszkowcach. Dalszy ciąg artykułu pod naszą zbiórką, pomóżcie seniorom razem z nami. Wręczono Paszporty Polityki dwa tysiące dwadzieścia cztery. W tym roku paszport polityki w muzyce poważnej otrzymała Gabriela Legan. Nagrodę w dziedzinie kultury cyfrowej zdobyła organizacja N A F O, North Atlantic Fela Organization, największy na świecie proukraiński ruch społeczny, którego współtwórcą jest Polak Kamil Dyszewski. W sztukach wizualnych wyróżniono Monikę Drożyńską.
Paszport Polityki w filmie trafił do Kamili Tarabury, w muzyce popularnej zwyciężył Kuba Więcek, a w kategorii scena nagrodę odebrał Wojciech Grudziński. W książce wyróżniono Jul Łyskawę za debiutancką powieść Prawdziwa historia Jeffrey'a Watersa i jego ojców. Paszport czytelników Polityki otrzymała aktorka Sandra Drzymalska, a nagrodę kreatora kultury przyznano Markowi Koterskiemu.